Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak ustawić timer w kamerze przed zrobieniem zdjęcia. Aby ustawić timer w kamerze, należy wejść w aparat, następnie kliknąć trzecią ikonkę od prawej strony i mamy do wyboru brak samowyzwalacza, dwie sekundy, pięć sekund lub dziesięć. Ja wybiorę w tym przypadku pięć. Jak widzimy, kiedy klikniemy zdjęcie, zdjęcie zrobi się dopiero po pięciu sekundach. Aby wyłączyć tą funkcję, należy powrotnie kliknąć w to kółeczko i wybrać opcję po maksymal-, maksymalnie po lewej stronie. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika i zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.